Tak.
Długo jak mnie to nie dotyczy. Jak mnie to nie dotyczy.
Ohio, witam w wiadomościach Thorusa. Każdy, kto ma przynajmniej jedno oko, może zauważyć, że noszę zbroję z obozu sekty. Otóż dzisiaj jest dzień zamiany, a padło akurat na mnie. Ale nie jest tak źle. Pamiętajcie, najważniejsza jest lekkość duszy, ducha i ciała. Ta, łatwo ci mówić. Teraz niezwykła wiadomość. Zaraz odbędzie się egzekucja mieszkańca, który podpadł Gomezowi. Wkurzył on naszego magnata tym, że cały czas strajkował pod jego oknem. Wyższej płacy, precz z homo, wyższej płacy, precz z homo. Zaraz, przecież w obozie żadnych kobiet nie ma i wyższej płacy, wyższej płacy, wyższej płacy, wyższej płacy.
Musisz uważać na to.
Sprawa została natychmiastowo rozwiązana. A teraz kopacz, który pomagał nowym z kłopotami, założył własną firmę ochroniarską. Wystąpi w naszych wiadomościach. Witam. Zalety mojej firmy to dobry sprzęt, sokoli wzrok i najlepsza szybkość działania. Przyjdźcie do mojego biura, które widzicie za mną, i zamówcie najtańszą ochronę w kolonii. Gwarantuję, że nikt się do was nie włamie, ani w czarny dzień, ani w białą noc. E, odwrotnie. Tak więc zapraszam wszystkich, którzy martwią się o swój dobytek. Na pewno będzie miał wielu klientów. A teraz przenosimy się do Korkaloma, który załatwił sobie robotę w naszym studio wieżowym. Witajcie, to ja, Bezi. Dzisiaj zastąpi mnie Korkalom, będzie komentatorem meczu.
Błaszczykowski w środku rozejrzał się, nie jest atakowany. Błaszczykowski, okazja, Krzynówek z daleka!
Śniący!
Oj, przepraszam, to z przyzwyczajenia. Następnym razem powiem gol. Ekhem, łączymy się z Thorusem, bo polscy kibice włażą na wieżę. Sensacyjna wiadomość. Strażnik, który stracił głowę za strajk, ożył i zaczął biec w nieprzepaści.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Mózgi.
Może znajdę coś do jedzenia przed moją nową pracą.
Hej kolego, nowy, nie masz nic przeciwko. Przyda ci się przy...
A właśnie, wrzoda dosłownie wylało z pracy w kopalni. Martwy reporter śledzący przesłał nam nagrania, sam nie wiem jak.
Hej kolego.
A a a a pomocy, to on. Em, co to za dźwięk? Woda?
Why, you little...
No i skończyło się rumakowanie.
Ale będzie fajnie! <laughs>
No to po mnie. Mam złe wieści. Gadaj prosto z mostu. Za chwilę leci. G, jak Gothic. Kopalnia została zatopiona. A teraz Snaf pokaże wam nowy przepis. Witajcie, pokażę wam wielopotrawkę. Potrzebujemy ścierwojada, cieniostwora, trola i jakiegoś idiotę, który da się zabić. Smażymy ich na wolnym ogniu, aż się upieką, a potem do miski. I mamy naszą wielopotrawkę. Dzięki Snaf. A na zakończenie wiadomość specjalna. Wrzód został wylany z kolejnej pracy. Sprzątał Gomeza.
Mam już dość tej...
Jak wrócę, to mój
Mam już
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
pokój ma być czysty. Tak jest, panie.
Ty się nie
To się chyba...
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Mam już dość to się chyba nigdy nie skończy.
To nie mój problem. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To by było na tyle. Wciąż trwają poszukiwania Gomeza, a ja idę zrobić potrawkę. Papa, aha, jeżeli macie jakąś pracę dla Wrzoda, dzwońcie pod podany numer. Do zoba.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.